Co robisz?
Czekam na kebaba.
Niuniu, co ty robisz?
Czekaj, bo parkuję, może to on.
Może to kebab?
Może kebab.
Przyjechał?
Mm, czekaj, muszę się skitrać, żeby mnie nie widział teraz. O, zgasił światła. Czekaj, czy on ma jakąś torbę ze sobą, ziomeczku? O, tak, widziałam pomarańczowy kolor.
K F C?
Czekaj, czekaj, tak. Tak.
Nie lubię zmian i nie znam się na kolorach. Dobrze, że cię mam. Zrób wszystko tak, jak chcesz. Na tyle mnie już znasz. Byle było tak, jak jest. Oddech, włosy, dotyk w nocy. A skąd ty tyle wiesz? Czy błądzisz, czy masz cel? Gdzie idziesz, weź mnie też. Jedyne, czego chcę, to mieć widok na twój dzień. Usta, oczy, dotyk w nocy. I znów nam mija rok. To chyba właśnie to. Oddech, włosy, dotyk w nocy.
Usta, oczy, oddech, włosy. Usta, oczy, oddech, włosy. Dobrze, że cię mam.
Silnoręki, sprawdź mi tę całą branżę muzyczną i dowiedz się, czy można coś na tym zarobić. Jeżeli tak, to wchodzimy w ten biznes.
Musimy już jechać na tę operę.
Jedziemy. A jak Bolek coś nagra, to załatw, żeby to było pierwsze miejsce na liście przebojów.
Ale to chyba ludzie decydują.
To dowiedz się, jacy ludzie, i porozmawiaj z nimi po swojemu.